Siemaneczko, ja jestem PPJM Games, witam w Farming Simulator 22. Lecimy dalej, mamy 300 na koncie, 300 tysięcy na koncie, więc lecimy sobie do sklepu. Dzisiaj wydajemy trochę mamony. Nie tylko w sklepie, ale także i będziemy kupować budynki. Jak powiedziałem, zakupujemy sobie w tym momencie to pierwsze, czekajcie, muszę zobaczyć tylko teraz najbardziej komfortową właśnie dla mnie <clears throat> od ciągnika. Chociaż dobra, na razie 170 koni w podstawie powinno mi starczyć na większej maszyny. Zakupujemy sobie podstawę. Dobra, ale to nie jest jedyna rzecz, którą dzisiaj zakupujemy. Gdzie ta talerzówka? Czy ja miałem gdzieś ją wrzuconą? Nie. Zakupujemy sobie talerzówkę. Kupujemy taki najbardziej potrzebny sprzęt. Teoretycznie nie potrzebowałem tego, bo mam grobera kupionego, ale chcę też trochę rozmaitości mieć. Czekajcie, co tu jeszcze miałem zakupić? Ziemi do kukurydzy. Tylko ja bym chciał chyba bardziej, nie wiem, czy Ferguson mi poradzi ten siewnik. Agromaszu. Teoretycznie mi na razie większy siewnik nie jest potrzebny. On kosztuje tylko 15 tysięcy. Więc no 15 na 45. No trochę po kieszeni by musiało pociągnąć. Do tego jeszcze gdzieś miałem jedną rzecz kupić. Muszę teraz zobaczyć, do którego to było kombajnu. Do bodajże do tego klasa, znaczy do tego Deutz-Fahra była ta przystawka. Także zakupujemy i mamy 144 tysiące. Na razie w planach nie mam nic więcej kupywać. Więc moim zdaniem taki zestaw maszyn i urządzeń, powiedzmy. Orzesz kuziła. Coś tu mi się poknociło. Taki zestaw maszyn i urządzeń kupujemy. A, do tego jeszcze miałem kupić balast. Ponieważ mam z tym farmera i on tu trochę mi... Czekajcie, no może taki balast sobie kupił tonę. Wstępnie właśnie pod case'a będzie w sam raz moim zdaniem. Raczej większego na razie sprzętu mi nie potrzeba. Znaczy większego balastu.
Mówię, siewnik bardziej pod Fergusona, pod tego case'a, bo na razie nie potrzeba mi aż takich rzeczy. Tak jak wspominałem, właśnie będę zakupywał sobie, znaczy, przepraszam, będę siał sobie kukurydzę. Więc dlatego od razu przyszła przystawka. Na razie więcej kasy nie ruszam, bo prawdopodobnie będę miał tutaj naprawdę nie lada tutaj wyczyn. Ale zobaczycie, co tu będzie ogólnie robione. Jak widzicie, jest kwiecień. Będziemy sobie dzisiaj ogarniać to, co jest w miarę możliwe. Czyli właśnie przetestujemy sobie ogólnie talerzóweczkę. Praktycznie nie jest wszystko potalerzowane. Maszyny później sobie pościągam ewentualnie poza odcinkiem, bo planuję dzisiaj <clears throat> talerzować pola, które nie były jeszcze robione, czyli dokładnie nowe pola <clears throat> zakupione w poprzednim odcinku. Jak widzicie, no miodu już trochę mam, trochę już szczęśliwy. A zobaczcie, co pierwsze, lepsze, jak wygląda pięknie rzepak. Zero zachwaszczenia, nie wiem, zachwaszczenie nie włączałem nic, tylko kamienie włączyłem, a zachwaszczenie na szczęście nic. To nie ma. Pszenica widzicie, tutaj. Ja powiem wam tak, trochę sfailowałem w temacie jęczmienia, bo się nie dowiedziałem, znaczy nie dowiedziałem. Trochę głupotkę powiem zrobiłem, bo mówiłem, że zasieję sobie jęczmień na wiosnę. Niestety na wiosnę nie można siać sobie jęczmienia, więc muszę ogólnie ogarnąć sobie zezwól na tworzenie pól. O, ja tego nie wiedziałem, że talerzówka takie coś teraz posiada. Dobrze wiedzieć na przyszłość. No nie jest to wybitna duża talerzówka pod tego case'a. A na razie liczę się z tym, by móc w miarę delikatnie rozwojowo sobie uderzać. Bo też nie chcę, no widzicie, no jednak case też czuję tą talerzówkę, jakby nie patrzył. Niby to jest taka góreczka, talerzówka tylko 140 koni potrzebuje, ale jednak tego tą talerzówkę czuję, więc jest idealnie. No i teraz silnik przyszłościowy, jak wiadomo, on ma 170 koni, znaczy w tym momencie maksymalnie 261, 3, 3. Zresztą widzieliście w konfiguracji, jak to wygląda. Moim zdaniem będzie to najbardziej optymalny ciągnik, bo będziemy naprawdę go szlipować konkretnie.
I on na długo, długo, długo więcej będzie ten ciągnik na tej gospodarce niż prawdopodobnie Valmet, bo Valmeta prawdopodobnie będę chciał sprzedać. No na szczęście jeszcze nie w tym odcinku, czy ogólnie nie w tym sezonie, dopóki nie zbierzemy sobie plonu, byśmy wiedzieli wtedy, jak wygląda sytuacja. Jestem też ogólnie ciekawy. No co jak co? A ile? To powiem wam szczerze, mi teraz się przyda prasa. Z tego względu, że idziemy w owce. A mamy jeszcze łąkę kupioną. Tylko teraz poczekajcie, czy to by będzie sens zakupywać prasę? Muszę zobaczyć ogólnie, jak wygląda sytuacja ze przyczepą do zbierania. Tak wygląda sytuacja zbierania. 50 tysięcy. Ale powiem szczerze, że chyba bardziej mi się opłaci, chociaż nie, bo mam tutaj z tych, bardziej chyba przyczepa mi się przyda. Ale dobra, na razie nie będę martwić się. Zobaczymy jeszcze, pomyślę sobie poza odcinkiem, co by tutaj najlepiej kupić, czy kupić samozbierającą, czy kupić prasę. Możecie ewentualnie pisać w komentarzach. Znaczy możecie pisać w komentarzach, proszę, co mam właśnie kupić, czy bardziej pasuje mi tutaj przyczepa, czy właśnie prasa. Bo jednak patrząc na prasę trzeba mieć coś zbierać. A jednak najtańsza przyczepa do bel to jest. No w sumie 19 tysięcy. Jakoś dużo nie jest, zobaczymy. Nie ma w tym farmingu teraz wygląda sytuacja z układaniem bel i przechowywaniem. Ja słyszałem, że w poprzednim odcinku kupiliśmy sobie pana. Troszeczkę je zmodernizowałem. Kupiony na górze. Czyli pole numer, żeby wam nie zebrać, 17 i 24 już są powiększone w miarę tak mądrze, nie za dużo, nie za mało. Są tak powiększone, żebyśmy tu mogli trochę więcej ziemi przybrać. Ponad 34 na razie nie powiększałem. W ogóle nie zapomniałem o tym powiększeniu. No więc pewnie poza odcinkiem sobie to jeszcze ogarnę.
Żeby tutaj właśnie je ogarnąć. Ale widzicie, 18 na godzinę niby ma talerzówka, ale case ogólnie spada z mocy, więc no jest dość grubo. No mówię teraz, mówię, naprawdę dużo mi pomogło teraz ten milion, przepraszam, chciałem powiedzieć 100 tysięcy, ten milion mi bardzo pomógł. Właśnie takie mniejsze pola teraz idealnie można było kupić, delikatnie je zmodyfikować i naprawdę troszeczkę więcej plon będzie dawał. Wiadomo, muszę teraz jeszcze zawarałem, będę musiał sobie ogarnąć temat związany z wapnowaniem. Wapnowanie, nawożenie, wszystko trzeba będzie porobić. Z tego co pamiętam, to żadne te pole, które było kupione, nie było nawiezione, więc trochę kasy na styk te nawozy, na styk te wapno będzie trzeba wydać. Ale mam nadzieję, że ogólnie zaraz też będę sprzedawał sobie jajka, będę sprzedawał sobie właśnie te miód, więc mam nadzieję, że też będzie to w miarę intuicyjnie zrobione. Na razie nie planuję kupować przyczepy do właśnie takich stricte przewozów. Będę starał się ogarniać temat pożyczając, bo raczej nie planuję tutaj nic kupować, bo to jest powiedzmy raz na 2-3 sezony będę sprzedawał, więc to bez sensu mi to teraz kupować. Na trawę bym chyba częściej <clears throat> zbierał, więc albo prasa, albo właśnie przyczepa zbierająca, samozbierająca by tu leciała. No i to bardziej by było możliwe, bo teraz jeszcze chciałem kosiarki zobaczyć. Czołówka 9,5 tysiąca kuna. Więc myślę, że taka kosiareczka do tej przyczepy powinna chyba być w miarę możliwa, moim zdaniem. A zobaczymy, jeśli nie, to weźmiemy tą droższą. A nie, ten ryk tego case'a, to wszystko tak to pięknie chodzi, że jestem ogólnie w niebo wzięty tym case'em. Może to będzie trochę strzał w kolano, może powiedzieć. Coś, ale moim zdaniem chyba nie, no trochę starszy ciągnik, bo to jest naprawdę stary ciągnik. Ale jest bardzo... Tutaj będzie przeze mnie naprawdę ogarnięty. Dobra, mogę trochę szersze opony dać, mogę to wszystko porobić. Ale w sumie z drugiej strony na razie nie mam takiej mocy uciągowej, nie potrzeba mi, bo no przy tej talerzówce, no to po co mam takie raczej nie mieć, trochę większe spadanie było to wszystko, to po co mi właśnie A bo ja teraz automatyczną, dlatego mi tak ładnie przechodzi. No bo nie mam żadnych biegów ni nic, więc muszę sobie tutaj na automacie powiedzieć. Ale powiem, że ogólnie i tak ten automat jest zajebiście intuicyjny. Robiłem sobie misję <clears throat> w zimę na gruberowanie. Powiem, że zajebiście walmy przełączał sobie te biegi. Więc tutaj jest naprawdę zajebisty plus tych skrzyń teraz. Znaczy, że to naprawdę ten myk w silniku to jest coś pięknego teraz w tym farmingu. I moim zdaniem taki powiedzmy pseudoautomatycznej skrzyni. No i to można sobie naprawdę teraz porobić bezproblemowo. No i mógłbym teoretycznie trochę większy ten zestaw kupić. Ale powiedzcie mi, po sensu kupowałeś teraz talerzówki, jeśli masz grubera, ale powiem wam trochę urozmaicenia. Ogólnie też się przyda chłopnowi. Wiadomo, jeszcze prawdopodobnie trzeba będzie kupić jedną maszynę. Jeśli co tutaj siejemy kukurydzę, bo tutaj będzie właśnie kukurydza. Więc trzeba tutaj kombinować. Nie wiem, w tym sezonie może nawet na grubiej polecimy, może nawet i dwa pola kukurydzy zasiejemy. Albo nawet tutaj zostawimy zboża same stricte. A właśnie zasiejemy sobie kukurydzę na 9.17 i na 20 trójce. Jakby to w sumie nie była aż taka głupia opcja. No bo powiem wam szczerze, ale nie, mnie normalnie teraz zastanowiło, czemu jest teraz tworzenie pola za pomocą kultywatora, powiedzmy, tam talerzówki. Bo no ogólnie też sobie ogarnąłem Grobera, który właśnie ma możliwość załadowania i tak dalej. I nie będę oszukiwał, ogarniałem sobie tym modem. Ale myślę, że taka właśnie talerzówka będzie, to myśmy mogli nawet na odcinku takie coś zrobić, powiększenie pól, coś w tym stylu, też żeby to może było w miarę ręce i nogi. A niestety nie przemyślałem tego, naprawdę jest taki fajny teraz zrobiony w końcu ogarnięty temat związany z talerzowaniem. Te talerzówki naprawdę mogą mieć taką opcję. No na razie w tym sezonie nie będę zwiększał, bo wiecie, że w następnym odcinku to będzie powiększane to pole. Bynajmniej robią, chociaż prawdopodobnie ja sobie zrobię tutaj albo i całość. Chociaż powiem wam też, mnie odcinku teraz sobie zastanawiam się teraz w tym momencie jak przyjechałem. No powiedzmy zrobić jedno, dwa pola tutaj tak, trzy pola złączyć w jedno. Ma tutaj te dwa pola złączyć w jedno.
A drugie normalnie sobie legitnie zostawić. I wykorzystać ten teren do końca. No i się da. Tak samo i z tej strony. Myślę, że to będzie naprawdę dobra opcja na tym temacie. No dobra, widzę, że na klawiszach elegancko tutaj koronki działają, ale koronki też pięknie wyglądają. Tłuciki, wszystko działa elegancko. No i można sobie teraz robić. Piszcie w komentarzach właśnie takie opcje, czy kupować przyczepek, czy kupować prasę, czy zakupywać sobie, czy robić tak te pola, łączyć właśnie, zrobić dwa pola, może trochę większe. I wtedy dopiero tak kombinować pod tym względem, bo tak w sumie jak teraz pomyślałem, robić taki jeden duży lan, to też może być za dużo. Jedną uprawą. To naprawdę też żniwa by były zbyt potężne. Przyczepy na razie, powiem szczerze, nie poszukuję, z tego względu, że mam taką cichą nadzieję, że będzie gdzieś ona jeszcze w sprzedażach i dlatego nie kupuję teraz przyczepy. Ewentualnie będzie trzeba wykombinować, chociaż te wergerki też powinny mi teoretycznie wystarczyć na razie na ten sezon, bo raczej za dużo sypać to też nie będzie, chociaż w 100% pewności to ja nie mam. Wiadomo, to jest wszystko na chybił trafi, albo się to uda, albo się tego nie uda. Czekajcie, chyba się tym biegi ogólnie. Aha, bo no przyspieszać. Nie, no to ten ciągnik jest stworzony do tej gospodarki. Myślę, że on będzie naprawdę stworzony pod to, aby te maszyny ciągnąć w późniejszym czasie nawet większe maszyny. No w sumie jeśli ciągnik takiej mocy można szlipować, czy te młode można szlipować, no to też jakoś dużo nie będę inwestował w ciągniki. Bardziej bym inwestował teraz zaraz stricte w pola. Znowu. I tak znowu i znowu i znowu, więc powiem wam szczerze, dzisiaj miałem jeszcze sobie ogarnąć szczerze szklarnię, ale raczej myślę, że w jednym odcinku tam zakup maszyn też powinienem wam, powiedzmy, Żeby sobie powiedzmy wystarczyć tak. Żebyśmy mogli coś na przyszły odcinek zrobić. Właśnie poza zasianiem kukurydzy. Czekajcie, jak teraz wygląda, jak to wygląda? Nie, dobra, zachwaszczenie jest 100%. Ale dobra, zachwaszczenie jest 0%. Chciałem tylko zobaczyć, jak to teraz właśnie wygląda. <clears throat> Kurna, nadal boli. No jest trochę roboty. No już teraz tyle pól. Mogę trochę większą talerzówkę kupić, ale mówię, no bo nie gruberem będę sobie jeździł, dużo będę gruberem robił. Bo Valmet będzie sobie właśnie latał z... Właśnie, bo Valmet jest mocniejszy o 20 kucy. Tak, o 20 kucy jest Valmet mocniejszy, tak będzie latał sobie z gruberem. A Casey będzie sobie latał teraz z talerzówką, bo oczekujemy się, ja będę tak robił, żeby na jednym odcinku robił jeden ciągnik, a na drugim będzie robił powiedzmy drugi ciągnik, na trzecim trzeci, a ogólnie w polach to prawdopodobnie będzie ustawiał sobie na jednym polu ja będę robił, a na drugim będzie robił pracownik z tego względu, że nie chcę go tutaj zamulać. No, teraz tak mniej więcej mam ogarnięte, że mam trzy ciągniki, pod te trzy ciągniki w miarę mam przygotowane sprzęty. Poza pługiem, bo pług mam trójkę, ale nie mówię, że bardziej bym preferował nie sprzedać tego pługa, który właśnie posiadam. Bardziej bym preferował dokupienie pługa. Powiem wam szczególnie, że Ferguson sobie daje ładnie radę w tych trójkach obrotowych, a jednak no powiedzmy do Case'a byśmy zakupili, jeśli tylko sztypowali. Bardzo mnie interesuje ten właśnie pług z pakomatem. Jaków robi niemiłosiernie dużo. Więc taki to jest zalążek. Właśnie, żeby te ciągniki wszystkie robiły. Nie zależy, że ten Ferguson mały jest duży. On też musi po pojazdach polowych porobić, tak jak opryskiwacz. Trochę mi się nie podoba właśnie waga tego opryskiwacza, który jest, bo oszukujmy się, tak jak tura nie powinno być takim ciągniku mi, znaczy przy takim turze co jest, powinno mi ogólnie tyłka podnosić przy ciągniku, a niestety przy ciągniku to tyłek podnosi tak w drugą stronę, tak samo jak na podnośniku mam opryskiwacz, tak samo podnosi przód.
Więc powiem wam trochę tak słabo to jest zbilansowane pod tym względem. Ta cała moc, to wszystko. Ale mam nadzieję, że jakiś patchu może to poprawię. Bo to też trochę jest przesada, bo 1200 kg, żeby na tonę w takim Fergusonie, niby teoretycznie jest ten mały tu. Ale to też bez przesady, żeby tylko tak podnosiło, bo powinien gdzieś z 1200 kg minimum podnosić. A jednak tego nie podnosi. Nie, że musimy dać, nie trzeba tego wziąć. Dobra, jedną drogę przejdziemy, będziemy akurat fajny odcinek. Mówię, to akurat testów stricte maszyn teraz nie robimy, bo... Znaczy to nie robimy. Nie robimy tych testów na jednym odcinku, bo byśmy się chyba zanudzili. A szczerze przystawka też. W tym sezonie teraz początkowym, wiosennym nie ruszy, tak? Więc trzeba poczekać do jesieni. A mówię, to już takie przyszłościowo. Mówię, tu będzie jakiś słonecznik, prawdopodobnie chyba można już tą przystawką, normalnie, a że przystawką będzie można sobie kosić słonecznik, to wszystko, więc to będzie wszystko fajnie zrobione. Ja sobie będę się poza odcinkiem rozsiać sobie trochę nawozu, gdzie trzeba będzie wapno, rozsiać to będzie siane wapno. Nie patrzcie zbytnio na kolejność zasiewów, bo ogólnie zboża były pozasiewane już na jesieni, więc też nie będę aż tak chciał na tych zbóż robić. Tylko będę właśnie chciał się skoncentrować tylko na zasianiu kukurydzy, resztę będę prawdopodobnie chciał zrobić sobie poza odcineczkiem. Ewentualnie ten z... Jeszcze te co na mleko oczy. Zasiać takie dwa odcinki właśnie z wiosny zrobić. Później sobie przewinąć elegancko do jesieni. Dobra, nie będę was dzisiaj zanudzał. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Cześć.